Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry, z tej strony Kasia Depa, jestem gemologiem jubilerką, a ty właśnie słuchasz biżuteryjnych historii, pierwszego polskiego podcastu poświęconego biżuterii i niezwykłej sztuce jubilerstwa. Dzisiaj spotykamy się już po raz 11 w tej specjalnej kwietniowej serii o diamentach. Dla przypomnienia, codziennie aż do końca miesiąca nowy odcinek na kanale o diamentach i ich legendach, o niezwykłych historiach, a także sporo praktycznych porad jubilerskich. Dzisiaj zapraszam Cię gorąco do wysłuchania odcinka o diamentach kolorowych. Odcinek jest takim wprowadzeniem do świata Fancy Colors Diamonds, bo o tych kamieniach można rozmawiać godzinami. Kolorowe diamenty, które są właśnie znane jako Fancy Color Diamonds, to prawdziwe cuda natury. Są to niezwykle rzadkie, olśniewające, fascynujące kamienie, które są przede wszystkim niebiałe. Stanowią mniej niż 1% we wszystkich wydobywanych na świecie diamentów, co czyni je wyjątkowo poszukiwanymi zarówno przez kolekcjonerów, jak i przez inwestorów. Skąd się biorą te niezwykłe kolory? A w przeciwieństwie do klasycznych bezbarwnych diamentów, których wartość ocenia się właśnie na podstawie braku barwy, w przypadku kolorów fantazyjnych w diamentach intensywność i jakość koloru są najważniejszymi cechami. Barwa diamentu powstaje w wyniku naturalnych procesów, które zachodzą głęboko pod ziemią podczas formowania się kamienia. Istotna jest tam obecność pierwiastków śladowych, takich jak na przykład bor czy azot, a także ogromnego ciśnienia, wysokiej temperatury, a czasem nawet i promieniowania. Te wszystkie czynniki zmieniają strukturę kryształu w taki sposób, który prowadzi do powstania oszałamiającej, trwałej barwy. Wśród kolorowych diamentów najłatwiej spotkać kamienie o barwie żółtej, brązowej czy szampańskiej. Żółte diamenty zawdzięczają swój kolor dzięki obecności atomów azotu. Należą też do najbardziej dostępnych i przystępnych cenowo kamieni z grupy diamentów, które mają właśnie fantazyjną barwę. Ich ciepła barwa przyciąga uwagę i symbolizuje radość, światło i energię. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest tutaj już w sumie na tym kanale, w tych odcinkach też kultowy już, bo kilka razy został wspomniany, Tiffany Yellow Diamond. To jest niezwykle okazały kamień, który ma masę ponad 128 karatów. Przez lata był i jest ikoną marki Tiffany & Co. To jest taki idealnie żółty, kanarkowy, wręcz kanarkowy kolor diamentu. I to jest diament naturalny. Jest taki po prostu żółciuteńki. Jest żółciuteńki jak kanarek. Znacznie rzadsze i cenniejsze są diamenty różowe. Subtelne, ale jednocześnie wyraziste. Ich kolor nie pochodzi od obecności konkretnego pierwiastka, ale od zmian strukturalnych wewnątrz kryształu, które zostały wywołane m.in. ogromnym ciśnieniem, kiedy kamień się formował. Takim przykładem różowego kamienia jest Pink Star, intensywnie różowy diament, sprzedany za ponad 70 milionów dolarów, gdzie został ustanowiony dzięki temu światowy rekord sprzedaży. To jest też jeden z tych kamieni, które łączą w sobie wartość artystyczną, historyczną i inwestycyjną. Chcę zaznaczyć jedną rzecz. Kamienie fantazyjne o barwie fantazyjnej to jest świetna inwestycja, ale warto zwrócić uwagę na to, jaki jest kolor i jak jest też ten kolor opisany w certyfikatach. Kolejny diament, który ma barwę fantazyjną, to diament niebieski. Niebieskie diamenty zawdzięczają swój niezwykły kolor dzięki pierwiastkom, a raczej atomom pierwiastka boru, który wpływa na absorpcję światła i tworzy głęboką, chłodną barwę, elegancką i nieco tajemniczą. Najsłynniejszym niebieskim diamentem jest oczywiście Hope Diamond, kamień, który jest owiany legendą i mroczną sławą, który dziś znajduje się w Smithsonian Institution w Waszyngtonie. Niebieskie diamenty od zawsze fascynowały monarchów, kolekcjonerów i twórców popkultury. Hope Diamond możemy zobaczyć w Titanicu. To tak dla przypomnienia. Są te niebieskie diamenty uważane za jedne z najpiękniejszych, najbardziej luksusowych kamieni świata, ale jeżeli miałabym wskazać najrzadszy kolor diamentu, to byłby to czerwony. Diamenty o tej barwie są niemal nieosiągalne. Znane na świecie jest zaledwie kilkanaście naturalnych okazów. W ostatnich latach zamknięto kopalnię w Australii, która właśnie wydobywała czerwone diamenty. Podobnie jak różowe, czerwone diamenty swój kolor zawdzięczają dzięki deformacjom strukturalnym kryształu, które wpływają na sposób, w jaki światło przemieszcza się przez kamień. I ze względu na swoją rzadkość i intensywność barwy, czerwone diamenty osiągają astronomiczne ceny, stając się prawdziwymi trofeami w świecie luksusu. Świat diamentów o barwie fantazyjnej nie kończy się tylko na barwach podstawowych. Istnieją także diamenty o barwie zielonej, które powstają pod wpływem naturalnego promieniowania. Są diamenty pomarańczowe, a nawet czarne. Każdy z nich to jest wyjątkowy unikat, często będący dziełem niezwykle rzadkich warunków geologicznych. Są także też odcienie tych kolorów, a także miks kolorów, na przykład diament różowy, ale z brązowym tonem. Podsumowując, diamenty o barwie fantazyjnej to więcej niż kamienie szlachetne. To są opowieści zaklęte w kolorze, symbole indywidualności, wolności i odwagi. Ich niezwykła barwa, naturalność i niepowtarzalność sprawiają, że są uwielbiane przez gwiazdy, przez koneserów, kolekcjonerów i przede wszystkim przez największe domy aukcyjne na świecie. Warto zauważyć, że aukcje diamentów, a raczej biżuterii też z diamentami w barwie fantazyjnej, są jednymi z bardziej popularnych wydarzeń w domach aukcyjnych. Bo to właśnie unikatowość, artystyczna wartość i przede wszystkim skrajna rzadkość tych diamentów sprawiają, że diamenty o barwie fantazyjne, kolorowe diamenty stają się nie tylko obiektem pożądania, ale również doskonałą inwestycją na pokolenia. Bo każdy z tych diamentów jest jedyny w swoim rodzaju. Tak jak odcisk palca natury. Tyle na dzisiaj. Jeżeli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek, bądź podoba Ci się cały cykl, ogromnie zachęcam do mikrowsparcia, do podzielenia się tym odcinkiem dalej. I jeżeli masz też pytania lub uwagi, śmiało zostaw komentarz pod odcinkiem, z przyjemnością odpowiem. Zajrzyj też koniecznie na podcastowego Instagrama. Znajdziesz na Instagramie pod hasłem Biżuteryjne Historie, gdzie codziennie są publikowane dodatkowe grafiki związane z tematyką odcinków. Dzięki, że słuchasz i do usłyszenia jutro.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.